Widzowie, dzisiaj pokażę Wam głośnik JBL Flip 5 by Harman. Tak, ten głośnik ogólnie to jest głośnik mobilny Bluetooth. No i bardzo dobre firmy, mega polecam firmę JBL, bo większość głośników właśnie ludzie kupują od firmy JBL-a. Nie wiem jak wy, ale ja bym zawsze kupywał od JBL-a. Tak, model to JBL Flip 5, jak mówiłem. JBL Flip 5 ma Bluetooth, 12 godzin akumulatora, więc ma wiele więcej funkcji, które Wam już pokażę. Ma funkcję JBL Party Boost, tutaj właśnie podkreślam, nie wiem, czy zobaczycie na pewno, ale ma tą funkcję JBL Party Boost, nie pomniejszy, bo niestety się mi nie uda. Jest wodoodporny, też jest na każdą pogodę. A ciekawostka, JBL Party Boost to jest funkcja, przez którą można połączyć maksymalnie do 100 głośników. 100 głośników można połączyć do jednego, a ten jeden musi być połączony do Bluetootha i do urządzenia, które będzie nastawiało muzykę. Wodoodporność IPX7, jeden z najlepszych poziomów wodoodporności IPX7, X7 i jakby dobre opakowanie, w sensie bio opakowanie dla środowiska, eco-friendly packaging. Tutaj macie o. No i co? Też jeszcze jest napis Der Polistan. I przechodzę do unboxingu. Tak. Tutaj, żeby otworzyć głośnik, to mamy o tutaj taką zawleczkę jakby. Musimy ją zdjąć, a po czym to wziąć i jakby też za to. I wtedy tak otwieramy normalnie. Teraz robimy tak, a właśnie to opakowanie jest uszkodzone, bo ja już to otwierałem, bo nie mogłem się doczekać, nie? Tak. Tutaj głośnik jest w takim jakby opakowaniu z napisem JBL. No, więc jest na takim w miarę fajnym opakowaniu. Ładnie wygląda. A jeszcze jest takie drugie pudełeczko, które znajdziecie w opakowaniu. Ja już to zabiorę. Położę to tu, głośnika. I tak, w tym pudełeczku możemy znaleźć, patrzcie, w tym pudełeczku, sorry, że <laughs> Sorki. Cały syf. Mamy kabel do głośnika USB-C. Jak widzicie, o tutaj jest to USB-C. Możemy też znaleźć instrukcję, która wygląda tak. Jakoś papierek, nie wiem, do czego on służy. Jakiś pisze dryer, czyli coś farbuje, nie wiem. I mamy coś takiego, co możemy jakby taką, co możemy tak jakby rozłożyć. I tutaj mamy funkcję i takie jakby giełda szybkiego startu. Parowanie Bluetooth, party boost, ładowanie, wodoodporność. Wodoodporność jest nawet przydatna. Tutaj mamy też specyfikację głośnika, jak widzicie. I ten głośnik ma 20 watów mocy znamionowej, 20 watów RMS. I jak weźmiecie na fulla głośnik, to wtedy jakby, no to wtedy <laughs> będzie się wam zdawać, że to jest jakieś nawet 80 watów. Głośnik jest do 30 minut pod 1 metrem wody. Też możecie jakby nalać wody do membran, co już zrobiłem chyba na tym głośniku, ale na razie nie chcę robić. No i tak, teraz mamy jeszcze kartę gwarancyjną, tutaj jak widzicie warranty card. No i teraz unboxing tego cuda. Ja wybrałem kolor moro, bo mi się najbardziej oczywiście podoba. Reszta zależy od Was, mi się najbardziej podoba moro. Teraz ten jakby wyjmę głośnik. Powiem Wam, że wyjmowanie głośnika z tego opakowania nie jest takie mega łatwe. On wygląda, tutaj mamy napis Flip 5 i taki standardowy sznureczek jak w modelach Flip. No i jakby ten sznurek powinien być w modelach Flip 3, Flip 4 i Flip 5. Ja mam ten najnowszy, ale w 2021 roku może powstać Flip 6. I tak, tutaj mamy membrany, logo JBL, kolor. No i teraz kolejne logo JBL na membranie. Co jest najlepsze, te membrany się ruszają, a też możemy tak zrobić delikatnie te membrany powciskać, ale nie polecam mocno tego robić, bo wtedy zrobi nam się dziura w tych membranach. No i tak. Teraz położę ten głośnik.
Teraz pokażę wam, do czego służą przyciski. O, ten przycisk służy do włączania, ten do łączenia przez Bluetooth. To jest taka dioda LED, dioda jakby LED do baterii, że pokazuje, ile jest baterii, a tu wejście do ładowania, port do ładowania USB-C. Tym przyciskiem włączamy JBL Party Boost. Jakby tym przyciskiem też wyłączamy i włączamy. Tym przyciskiem jest minus głośności, tym plus, a tym włączenie albo zatrzymanie muzyczki. No dobra, to teraz jakby włączam głośnika. Czekajcie, bo mi się tu może sparować, to ja Bluetootha wyłączę, więc chwila. No dobra. No i tak, włączam głośniora. Teraz Bluetooth. No i teraz tak, ja wam pokażę. No, w sensie niestety nie pokażę wam, jak połączyć, ale macie instrukcję. To zrobię cięcie, jak będę łączyć, a jak już połączę, to już wam odtworzę. Dobra, ja już głośnik połączyłem i nastawiam muzykę. Chwilkę, bo muszę to trochę sprzątnąć. W bok to powrzucam. I nastawię muzykę. O, <laughs> chcę, żeby to jakoś było idealnie. Nastawię muzykę za 3, 4, na 3, 4. Już włączę muzyczkę. I podgłośnię. Do połowy. <laughs> Pokażę wam membrany. Czekajcie. To jest takie piękne. To jest fajne, nie? Zarąbiste, jak te membrany się ruszają. Z drugiej strony też ta membrana się rusza. Zresztą zaraz wam pokażę. Chwilka. Zaraz pokażę wam, jak z drugiej strony się rusza membrana. Bo teraz jest mały bas, ale zaraz będzie mocny. Nastawię wam 6 muzyk, 6 piosenek. Ta muzyka nazywa się Diplo Revolution JBL Music Bass Boosted. Link do tej muzyki macie w opisie. Znaczy do tej piosenki, bo w końcu też są słowa, nie? Dobra, już teraz będą mocne basy.
O, widzicie, rusza się ten głośnik. To jest takie relaksujące. A palce na tym położyć, zarąbiste. Zarąbisty jest ten głośnik. Mega mi się podoba. To jest 50 głośności. Bo to jest też cicha muzyka. Dobra, to teraz przechodzę do kolejnej. Już wam nastawiam kolejną, to więc wait second. Dobra, jakby włączę muzykę kolejną za 3, 4. Muzykę włączam tym przyciskiem. Teraz wam pokażę membrany. To jest muzyka z trochę... No to jest też mocniej głosami. A też możecie zrobić jakby efekt falowania czasem. Czekajcie. No dobra. A z drugiej strony to będzie wyglądać tak samo. Zarąbiste. No muzyczka też jest fajna. Polecam tego głośnika naprawdę, nie? Nie wiem, jak to będzie na mikrofonie, ale ja tego głośnika przekrzykuję, nie? Dobra, no to kolejna muza. 3, 4. Włączę kolejną muzę za 3, 4. Tamta muza to było... Tamta muza nazywała się Tokyo Drift i tam remix chyba Pedro DJ Daddy.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities.
Zarąbiste.
I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
Mi się mega to podoba. Nie wiem jak wam. A to jest takie relaksujące, jak się palce przykłada.
I love everything. Fire spreading all around my room.
To jest mega fajne.
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Mi się mega to podoba. Nie wiem jak wam, ale przechodzę do kolejnej muzy. A ciekawostka, teraz taki fun fact.
Take my eyes open to false reality.
Te głośniku się w środku, tu jest w środku tego głośnika taki,
Why can't you just let me eat my weight in glee?
jest jeden czy tam dwa, jest jeden czy tam dwa głośników i tam każdy głośnik rusza swoją membranę, bo ten głośnik też się tak rusza jak ten i on wydaje powietrze do tego głośnika, do tej membrany i ona się tak fajnie rusza, nie?
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days.
Dobra, to przechodzę do kolejnej muzyki.
Sometimes I can't tell if.
XD. Mi się to mega podoba. <laughs> Dlaczego teraz nie zrobiłem cięcia? Nieważne. Sur Urban Cradles, tamta była muzyka, a ta się nazywa Wizard Only You Bass Boosted. Ona ma mocne basy, naprawdę. Link do wszystkich muz będziecie mieli w opisie. O ile nie dostanę roszczenia za ten film. Mam nadzieję, że nie dostanę, bo to będzie przypał. Z tego co wiem, to licencja NCS to jest Creative Commons. O, to są mocne basy, nie? Bo one są takie jakby przez ciągle, a nie takie, że pum, pum, a tak drrrr. Dobra. Zarąbiste, panie. O człowieku. Dobra, jeszcze zostały dwa muzy i już kończę film. Ten film trwa teraz 15,7 sekund. Hej, to jest zarąbiste. Z drugiej strony też.
Potem naleję pod koniec odcinka szybko wody do głośnika, tak, ale tyci, tyci. Nie, no tam troszkę naleję, no. Potem wyzwanie to wytrzeć. Czy nie będę musiał wycierać, ale lepiej to wytrzę potem. Bo jeszcze raz próbowałam, ciekawostka. No dobra, no to kolejna muza. Dobra, włączam kolejną muzę za 3, 4. To jest jakby, jak wpiszecie najmocniejszy bas na świecie, to wyjdzie wam taka muzyka. Bo ona ma trochę basy, ale na początku, o teraz. Właśnie w tym momencie jest największy bas. O teraz. <laughs> Zarąbiste. Myślę, że odcinek będzie trwać tak z 20 minut. Dobra, no to przechodzę do kolejnej muzy. Włączę kolejną muzę za 3, 4. Już się włączy. <laughs> Na początku było fajne, nie? Takie przyjemne, delikatne.
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like,
A nie. Zaczekajcie. Sorki, bo przez chwilkę musiałem zatrzymać film.
love turn me somebody like me.
No.
Come on now,
Ten głośnik jest totalnie zarąbisty.
crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much.
No dobra.
That body on me.
I najbardziej wam polecam przytrzymywać palce tutaj, bo to jest takie relaksujące, tylko nie tak przyciskać. Przytrzymywać, a paznokciem też nie polecam, bo wtedy się głośnik rysuje.
Like a magnet do.
Fajnie. Dobra, to teraz przechodzę do nalewania do głośnika wody. To chwila. To ja zrobię cięcie. Dobra, ja już jestem w łazience, zapalę światło, czekajcie. Już jestem w łazience. I naleję wodę do głośnika, ale tylko tyci, tyci. Normalnie. Dobra, to ja już włączę.
You know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, say, boy, let's not talk too much.
No. To tak fajnie wygląda.
Grab on my waist and body on me.
Ale jeszcze trochę doleję.
Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.
No dobra, i to było tyle chyba z mojego odcinka.
I'm in love with the
No to bajo ja yo.